Czołem internecie, tutaj Michał i Bob z ekipy To Ja Go Tnę i dzisiaj porozmawiamy o tym, jaki jest najlepszy sposób na prowadzenie kampanii w Zewie Cthulhu, naszym zdaniem.
I dlaczego jest to pulp?
Tak, i dlaczego jest to pulp?
No, trochę tak jest, ale nie uprzedzajmy faktów.
Przede wszystkim chcieli, myślę, że powinniśmy ustalić, czym różni się prowadzenie kampanii w Zewie od prowadzenia jednostrzałów w Zewie. To jest dosyć specyficzny system, jeśli chodzi o długie formy.
To może ja zacznę ogólnie, bo chyba istotnym jest, jaki jest cel zagrania długiej kampanii, a jaki jest cel zagrania jednostrzałów.
Mhm.
Od tego, bo dla mnie zagranie długiej kampanii celem jest ta satysfakcja, że przez długi okres czasu budowałem jedną historię, która wreszcie znalazła rozwiązanie. Natomiast przy krótkich formach, przy jednostrzałach, dla mnie liczy się emocja, która idzie za historią, którą przygotowuję na jednostrzał.
Mhm. Okej. Okay. A czy zgodzisz się ze stwierdzeniem, że przy kampanii mówimy o zbiorze emocji? No bo jakby nie patrzeć, kampania jest w gruncie rzeczy zbiorem jednostrzałów połączonych jakimś głównym story arkiem, nazwijmy to, tak?
Mhm.
Łukiem fabularnym. Czyli tak <clears throat> naprawdę budując fabułę kampanii musi, i budując jakby jej strukturę, musisz dawać graczom na każdej sesji inne emocje bardzo często, tak żeby one były zapamiętywalne. Nie możesz być przesadnie wtórny. I to prowadzi do tego, że kampania musi wprowadzać różne nastroje na przestrzeni wszystkich swoich części, odcinków, sesji, ale trzymać się jednej stylistyki. A w jednostrzale możesz mieć jeden styl, jeden nastrój przez cały jednostrzał.
Zdecydowanie to prawda.
Możesz cały jednostrzał tylko straszyć, możesz cały jednostrzał prowadzić tylko w klimacie noirowym, jednostrzał może być tylko z detektywistyczną sesją od samego początku do końca śledztwem. W kampanii musisz to mieszać.
Gdybym usłyszał na początku, że przede mną jest trzydzieści sesji, które będą wyglądały identycznie, no to nie byłbym tak naprawdę zainteresowany zagraniem takiej kampanii.
Mhm. Mhm.
Kiedy mi się zdarzało prowadzić długie kampanie, no chcąc nie chcąc, do każdej sesji, nawet jeżeli to była dokładnie kontynuacja wydarzeń z poprzedniej sesji, podchodziłem zawsze indywidualnie i starałem się, żeby ta sesja była odmienna nastrojem, bądź odmienna jakimś elementem od poprzedniej, żeby utrzymać zainteresowanie moich graczy.
Mhm.
Czasem zdarzyło się tak, że powiedzmy blok przygód był w podobnej, w podobnym nastroju,
Mhm.
ale mimo wszystko zmieniałem stylistykę opowieści.
A nie miałeś trochę wrażenia, że stylistyka sama się zmienia? Yy, prowadząc i jednostrzały dla różnych ekip i dłuższe kampanie w Zewie, między innymi wielokrotnie prowadziłem maski, no, które może nie są najlepszym przykładem, bo to jest bardzo pulpowy scenariusz sam w sobie.
Mhm.
Ale chodzi mi o to, że kiedy gracze przychodzą nam, dla, do mnie na kolejne odcinki tej samej kampanii, ma, miałem wrażenie, że z sesji na sesję ona sama z siebie robi się coraz bardziej pulpowa. Nawet historia, w której nie zmieniałem zasad, nie dostosowywałem ich w żaden sposób do pulpy. Gracze byli gotowi na przykład trzymać się emocji strachu, jakiegoś, jakiejś formy dreszczyka emo- budowania w nich dreszczyka emocji przez jedną sesję, dwie sesje. Wytrzymywali opowieść noirową na przestrzeni na przykład trzech odcinków tego śledztwa. Ale w długim horyzoncie czasu każda moja, każda moja próba prowadzenia kampanii w Zewie w którymś momencie nabierała mniej lub bardziej pulpowych kształtów.
No tak musi być, moim zdaniem.
Dlaczego?
E,
Ja się zgadzam, tylko po prostu jestem ciekaw. Jak to widzisz?
Według mnie nie utrzymam zainteresowania graczy przez długi czas w tej samej konwencji. I ja sam chyba nie będę w stanie prowadzić tej samej konwencji przez długi czas, bo kiedy ja wiem, że opowieść będzie miała dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sesji i pomyślę, że ja cały czas mam straszyć tych graczy, to kiedy ja ich mam zacząć straszyć? Już na pierwszej sesji mam zacząć ich straszyć i próbować utrzymać to przez trzydzieści sesji? No nie jestem w stanie.
Okej, poczekaj, ale pulp też jest konwencją.
Y, tak, tak.
Ale.
Tylko właśnie, y, Pulp jest na tyle szeroką konwencją, że ja sobie wrzucę elementy sesji, które mają przestraszyć graczy, które mają wzruszyć graczy, ale przede wszystkim będę energicznie prowadził graczy do przodu. Na sesji coś się musi dziać yy, i chyba żadna inna konwencja nie zapewni tego w takim stopniu jak Pulp.
Okej. No dobra, czyli wracamy do naszego zespoilerowanego na początku założenia, że do prowadzenia długich sesji Zewu Pulp będzie nadawał się najlepiej. Długich kampanii. I teraz, no, na przykład dlaczego ja tak uważam? Bo się z tobą zgadzam. Czyli przede wszystkim to, co powiedziałeś, czyli że Pulp jest konwencją szalenie pojemną. Czyli prowadząc kampanię pulpowo, mogę zrobić w niej bez większego problemu sesję, która będzie noirowym śledztwem.
Dokładnie.
Mogę zrobić coś, co będzie naśladować survival horror, mogę wpuścić graczy w eksplorację egipskich katakumb a la Indiana Jones. Właściwie w konwencji pulpy wepchnę wszystko, łącznie ze spacerem na orbicie Ziemi.
No to tak.
Co zresztą, żeby było śmieszniej, w Cthulhu jest absolutnie prawdopodobnym wyjściem z sytuacji czasami, tak? Można to zrobić.
Można wylądować na Saturnie przecież, no żaden problem.
Tak jest. Czy, czy, czy zwiedzać e, oceany Europy, tak? I proszę bardzo. E, I Pulp to dźwiga. Pulp daje, daje bardzo duże uzasadnienie różnym, różnym wydarzeniom, które zachodzą na sesjach Zewu. E, gracz... I jest jeszcze jedna kwestia, która Pulp bardzo broni, moim zdaniem, przy długich kampaniach. Żeby nie było. Pro... Zdarzało mi się prowadzić kampanię, gdzie śmiertelność była wysoka. Maski na starych mechanikach na pięć i pół i wcześniej no, były szalenie śmiertelne. Tam było danych prowadzącemu przez kampanię narzędzi do złagodzenia tej śmiertelności bardzo niewiele. Siódma edycja to zmienia. W siódmej edycji mistrz gry dostaje tropy i dostaje wątki, które wzmocnią graczy na tyle, że nawet grając na standardowych zasadach Zewu, nie powinni wpadać tak często w śmiertelną pułapkę lub w szaleństwo, bo pojawia się na przykład więcej magicznych przedmiotów, tak?
Mhm.
Ale finalnie przyjemnie i prościej buduje się długą historię w oparciu o w miarę możliwości tych samych bohaterów. Nawet jeśli założeniem Zewu jest raczej rozwiązanie tajemnicy niż rozwijanie herosa, w przeciwieństwie do wielu innych systemów. Pulp, Pulp po prostu wzmacnia tego herosa. Mechanicznie, czysto mechanicznie. Ta mechanika, jakby to już jest specyfika Zewu, ale ta mechanika daje ci większą szansę na poprowadzenie spójnej w historii w oparciu o jeden zestaw bohaterów, co jest dobre.
Mhm. Tak, bo rozróżnimy teraz też w naszej rozmowie, o czym dokładnie rozmawiamy, bo na naszym rynku niedawno pojawiła się polska wersja Pulp Cthulhu,
Mhm. Zgadza się.
ale póki co, jeszcze chyba zanim będziemy rozmawiać o, o zasadach Pulp Cthulhu, to rozmawiamy o konwencji.
Mhm.
Nie wydaje ci się, że intuicyjnie, prowadząc długie kampanie w Zewie, każdy strażnik w końcu dochodzi do pulpowej konwencji?
Mhm.
Nawet jeżeli wychodzisz z tej, z tego pierwotnego założenia Zewu Cthulhu.
Znaczy, tak mi się wydaje, ale wiem, że to stwierdzenie na pewno spotka się z falą krytyki.
Yy, tak. Tak, zdążymy.
I jestem, ja to akceptuję, bo nie, nie oczekuję, że każdy się ze mną zgodzi. Takie są moje doświadczenia z kampaniami, że siłą rzeczy są one pchane w stronę lżejszych wątków i, i to dla mnie ma taki sens, że Ciężko jest długi czas wytrzymać na przykład w stanie napięcia. Jakby to jest męczące. Jeżeli budujesz... Dobra sesja w Zew to jest taka, w której rzeczywiście budujesz to napięcie, stopniujesz je, pojawiają się kolejne wątki, robi się mroczniej, straszniej. Mm, gracze jakby popadają w tę paranoję, gracze, nie gracze, bohaterowie gracze popadają w paranoję i tak dalej. I to jest super. Dochodzisz do punktu kulminacyjnego, przerażenia, rozwiązania jakiegoś wątku, e, górnolotnie mówię, katarzis, no ale potem te emocje muszą opaść. I teraz e, nie da się ciągle budować napięcia, ciągle robić jakiegoś rozwiązania i dalej budować napięcia, czyli na przykład grać całej kampanii, nie wiem, siedmiu, ośmiu, dwunastu sesji, budując jeszcze większy horror, bo to zaczyna być po prostu depresyjne.
No, ja bym to przyrównał nawet do e, elementów filmów.
Mhm.
Bardzo często, kiedy oglądamy film i mamy scenę, która eskaluje,
Mhm.
dochodzimy do bardzo mocnych emocji, czy to strachu, wzruszenia, czegokolwiek, to później jest taki release.
Tak, deeskalacja tego, zgadza się.
Trzeba pozwolić widzowi odpocząć, spuścić parę i dać mu coś, czym on się zrelaksuje, coś lżejszego.
Tak.
I przy budowaniu kampanii my też musimy o tym pamiętać, układając kolejne sesje i kolejne scenariusze, że wiemy, że przed naszymi graczami będzie element kampanii, który sprawi, który my byśmy chcieli, żeby gracze osiągnęli pewne konkretne emocje. Przestraszyli się, wzruszyli się, cokolwiek, bo w Zewie również można to robić. Nie trzeba tylko się bać, bo można całe inne spektrum emocji też budować w długich kampaniach i nie ma z tym problemu. Ale faktycznie zamęczysz graczy, jeżeli nie dasz im po tej sesji, czy po tych dwóch sesjach spokojniejszej sesji, przy której oni nie będą się musieli zastanawiać, tylko będą sobie ją mogli przejść takim spacerem i odpocząć.
Mhm. Okej, czyli jakby podsumowując sam, samą kwestię konwencji, bo myślę, że to jest już dosyć jasne w tym momencie naszej dyskusji. Pulp jest po prostu konwencją, jak, jak taki wór, powiedzmy, w którym mieści się szereg elementów, albo, albo skrzynia, w której mamy dużo zabawek.
No, nie inaczej.
Mamy pulpowy horror, mamy pulpowy noir, pulpowe śledztwo, pulpową przygodę, możemy w to wrzucić wątki militarne, możemy w to wrzucić wątki szpiegowskie. Pulp, pulpa jest jak taki toy box, tak, tak? Skrzynka z zabawkami. I teraz w tej konwencji bardzo łatwo jest nam umieszczać różne style. Jeżeli z góry zafiksujemy się na to, że robimy horror i kampanię, która będzie straszyć, to po prostu zawężamy swoje możliwości manipulowania emocjami graczy. E, e, znaczy manipulowania, grania na tym, tak?
No tak, no ale prze, prze, przewrotnie cię, przewrotnie cię zapytam, no dobrze, ale my z moimi graczami chcemy grać klasyczny Zew Cthulhu, chcemy, żeby to była właśnie konwencja horroru, ale my zrobimy odwrotnie do ciebie, my po prostu elementy pulpy umieścimy w konwencji horroru, ale będziemy się trzymać cały czas tego straszenia.
Mhm. Mhm. Okej, pytanie, czy mówimy teraz o klasyczny Zew Cthulhu, czyli mechanikę klasyczną, czy klasyczny Zew Cthulhu, czyli konwencję gotyckiego horroru, który widział Lovecraft?
Hmm, wydaje mi się, że to jest chyba wypadkowa jedna z, dru- z drugim, bo Zew, jeżeli chodzi głównie o mechanikę mi chyba jednak mimo wszystko chodzi, bo
Lovecraft. Okej, czyli możemy wejść w temat mechaniki, tak?
powoli myślę, że możemy do tego przychodzić, ponieważ klasyczna mechanika Zewu Cthulhu nie daje postaciom graczy happy endu.
Okej. No, zgadzam się.
Nie ma. Badacze umierają lub popadają w szaleństwo.
Lub popadają w szaleństwo. Tak.
Nie ma innej opcji w tym systemie.
Zgadzam się.
I teraz, o ile gramy sobie jednostrzał, to jest świetnie. Ja się bardzo cieszę, kiedy moja postać zwariuje, kiedy w jakiś widowiskowy sposób odejdzie z tego świata, przyczyniając się do obrony przyjaciół przed mitami Cthulhu.
Mhm.
Ale teraz mamy przed sobą szereg sesji.
Mhm.
I teraz, kiedy wybiorę klasyczną mechanikę, to ja dobrze wiem, szczególnie przy tych oficjalnych kampaniach do Zewu, gdzie w pewnym momencie napotykamy takie istoty, które jednym rzutem kości nieudanym spowodują nam popadnięcie w szaleństwo. I bardzo szybko klasyczna mechanika Zewu spowoduje to, że gracze od początku muszą być nastawieni na to, że no nie ma się co przywiązywać do bohaterów.
Fair enough. Tylko teraz y, robiłem takie podejście, czyli prowa-, jak, znaczy robiłem. Tak, wy, tak mi wychodziło, bo to było czasami nie do końca nawet świadome, że sesje, które za-, zakładałem, będę prowadził, czy kampanie, które zakładałem, będę prowadził klasycznie, czyli budował je na bazie strachu przed nieznanym w Zewie, <clears throat> strachu przed zdobywaniem wiedzy, która nie powinna być dana ludzkiemu umysłowi i tak dalej.
Mhm.
Koniec końców, właśnie szukając tego release'u, o którym mówiłeś wcześniej, wchodziłem w wątki pulpowe. I teraz miałem na to różne patenty. I to były patenty, żeby nie mówić, homerule'owe. To były takie rzeczy jak na przykład zwiększenie zawartości tlenu i zmniejszenie grawitacji na planecie obcych, na której znaleźli się moi gracze.
Mhm.
Co dawało im dodatkową kość advantage w każdym rzucie związanym z, z testami fizycznymi, tak?
Mhm.
No to była moja forma do bicia jakiejś pulpowej lekkości do zupełnie klasycznej mechaniki. Czy też mnożyły się u mnie magiczne przedmioty, które gracze mogli wykorzystać, żeby walczyć z przeciwnościami, które im stawiał. Krótko mówiąc, dawałem im sztylet zamykający bramy do innych światów, czy pozwalałem im na trzymanie kosturu broniącego przed psami, ogarami z Tindalos.
Mhm.
Jakby musiałem szukać narzędzi, które z jednej strony nie złamią mi mechaniki i nie wyrzucą mnie z konwencji, którą przyjąłem na początku, a z drugiej strony Dadzą graczom szansę na to, żeby popełniać błędy.
Mhm.
No bo klasyczna mechanika Zewu jest bardzo niewybaczalna w wielu wypadkach.
I tu jest o tyle ciekawe, że my jesteśmy różnymi graczami. W sensie mamy in, trochę inne oczekiwanie od er pe gów i dobrze się bawimy przy nieco innych elementach rozgrywki.
Różnymi... No, zgadza się.
Też lubię pulpową konwencję, ale lubię też grać na zwykłej mechanice Zewu, z tym, że od samego początku w mojej głowie musiała się przestawić klepka.
Mhm.
Ja się nie przyzwyczajam do postaci.
Tak.
Dla mnie mnożenie magicznych przedmiotów, dawanie graczom takich boostów, o których mówisz, gryzie się z taką ogólną mm, ideą Zewu, gdzie szaraczki są wystawione na działanie mitów i nie mają z nimi większych szans, próbują po prostu jakoś przeżyć.
Tak, ale zgadzamy się tutaj. I... Tylko to jest jakby jest na poparcie tej tezy, którą postawiliśmy na początku, że w kampanii Pulp, Pulp sprawdzi się lepiej, bo nie będzie trzeba kombinować. Bo ja bardzo chętnie poprowadzę i z dziką przyjemnością to zrobię, sesję jednostrzałową, czy może, nie wiem, dwa strzały, na klasycznej mechanice, w bardzo klasycznej konwencji, gdzie będę starał się wprowadzić graczy w różne stany emocjonalne, od radości do jakiegoś dreszczyka emocji, do może obawy o życie bohaterów, którymi, którymi sterują. Jakby tak, i to jest super. Ja po prostu nie wyobrażam sobie sytuacji, w której daję radę, używając narzędzi klasycznej mechaniki, budować długi story arc oparty o jedną zbitą, zjednoczoną grupę bohaterów, graczy czy badaczy. Chyba że mam, tak jak zresztą sugeruje podręcznik bardzo często, stowarzyszenie, które ma dostęp do wszystkich informacji i wspomnień poprzednich badaczy i wtedy sobie po prostu okej, więc doktor Holmes zginął, więc wprowadzę teraz pana Watsona, do którego doktor Holmes pisze listy. I to jest bardzo często sposób na wybrnięcie z sytuacji. Pytanie, ile razy możesz to powtórzyć?
No długa kampania, szczególnie w systemie o tak dużej śmiertelności jak Zew Cthulhu, zmusza nas do tego typu zabiegów i bardzo często trzeba to grubo szyć, bo o ile akurat fragment sesji dzieje się w łatwo dostępnym miejscu, to wprowadzenie nowego gracza z reguły nie nastręcza wielkich problemów.
Mhm. Tak.
Gorzej jak gracze lądują w miejscu, w którym wprowadzenie kolejnego badacza wydaje się z założenia niemożliwe i musimy mocno przymykać oczy, żeby jakoś go tam wrzucić.
No tak, no skąd, skąd wziął się kolejny badacz na płaskowyżu Lęk?
No, no.
No jakby odpowiedz sobie czasem na to pytanie.
No oczywiście wcześniej się zgubił i akurat trafił na naszych badaczy, no ale oczywiście no, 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 no wprowadzimy tak postać.
Znaczy każdy z nas robił takie fikołki prowadząc, ale...
Pytanie, czy o to chodzi. No i teraz tutaj dochodzimy do mechaniki pulpu.
Tak.
Więc czym mechanika pulpu różni się od mechaniki klasycznego Zewu? A właśnie tym, co ty nazwałeś na swoich sesjach home rulowaniem.
Mhm.
Czyli, czyli mechanika pulpy po prostu daje nam potężniejsze postacie.
Czy to jest, znaczy, dlaczego ja lubię ten pulp? Dlaczego on mi się tak spodobał, kiedy... Bo jakby dla mnie pulp był odkryciem w ogóle. To nie było coś, z czym ja... Tak jak Zewem, Zew grami prowadzę od lat, tak pulp był dla mnie swego rodzaju odkryciem siódmej edycji. Co mi to dało? A lubię zasady i lubię grać według zasad. Dało mi to legitymizację moich home ruli. Nagle, nagle dostałem podręcznik, który legitymizuje wszystkie moje ulepszenia, w cudzysłowie, którymi dbałem o to, żeby gracze przeżyli. Nagle gracz może wybrać sobie atut, który da mu artefakt, który ja i tak musiałem kiedyś tam wymyślić, ale teraz to jest totally legit. Nagle gracz ma umiejętność, która pozwala mu czytać w myślach. I to jest legitne.
Tak.
Super. Ja się tym cieszę.
Nagle postać, zamiast posiadać dziesięć punktów wytrzymałości, posiada ich czterdzieści.
Tak.
Ale statystyki potworów bardzo często są podobne do siebie. Możemy spokojnie naprzemiennie korzystać z tych podręczników.
Mhm.
Dzięki temu, jeżeli gracz wchodzi w interakcję z przeciwnikiem, to wie, że nie poskłada się w pierwszej turze, że być może przynajmniej dwie postoi, co sprawi, że gracze będą mogli podejść do Zewu Cthulhu w sposób bardziej epicki. To po prostu daje nam pulp. Nie każdy to lubi.
Ale widzisz, w długim, znowu, w długiej kampanii taka epickość jest moim zdaniem potrzebna, żeby zachować zainteresowanie graczy.
I do tego dochodzimy.
Z- widziałem wielokrotnie i słyszałem o sytuacjach, w których kampanie padały przedwcześnie, bo gracze po straceniu wszystkich postaci, ergo utracie jakichkolwiek powiązań z ekipą, która drążyła temat, stwierdzali, wiesz co, mistrzu gry, no ja już, my już w sumie to byśmy chcieli zagrać w coś innego, bo jesteśmy tym zmęczeni, nie mamy ochoty budować naszych postaci i relacji między nimi od nowa.
Tak. Dokładnie tak było.
Więc ten pulp, pulp, pulp łagodzi e, konsekwencje. I jasne, to nie zawsze jest pożądane, nie zawsze chcemy epickości w Zewie na taką skalę, ale myślę, że warto pamiętać, że przy budowaniu kampanii to jest potrzebne. E, także myślę, że się tu zgodzimy. Pulp jest idealnym narzędziem do prowadzenia długich, wielowątkowych, wieloprzygodowych kampanii w naszym ulubionym systemie do straszenia graczy.
Dokładnie tak.
<laughs>
No, no myślę, Kiedy będę musiał wybrać system w Zewie do prowadzenia długiej kampanii, no zawsze wybiorę Pulp.
Mhm.
Zresztą nie jesteśmy chyba odosobnieni w tym wniosku, no bo biorąc pod uwagę na przykład wydanie masek, polskiego jeszcze nie ma, ale weźmy pod uwagę angielskie, no mamy tabelki, które nam konwertują tą kampanię pod Pulp.
Mhm.
Znaczy, że ktoś kiedyś doszedł już w samym wydawnictwie do tego samego wniosku, że y, odświeżamy stary kotlet, robimy reedycję z poprzedniej mechaniki na nową mechanikę, y, ale dajmy graczom coś nowego.
Do którego my doszliśmy. Aha. Tak.
I tą nowością jest Pulp, czyli lżejsze podejście do epickiej, długiej przygody. A no, na przykład wspomniane Maski, no to jest jedna z dłuższych kampanii, które można nabyć do Zewu Cthulhu.
Mhm.
Nie wiem, jak to wypada z Orient Expressem.
No, podobnie. Jest trochę bardziej ustrukturyzowana moim zdaniem i może mniej wielowątkowa, znaczy nie tyle mniej wielowątkowa, co mniej otwarta. No ale może tak, kończąc tylko tą pogadankę, mm, sprzedamy wam jeszcze jedną drobną informację. Będziemy już niedługo nagrywać kolejne części Masek na Nyarlathotepa. Będziemy nagrywać kolejny akt i plan jest taki, żeby przenieść postacie bohaterów i przenieść naszą rozgrywkę już na mechanikę pulpową. Także stay tuned, oglądajcie nas, subskrybujcie, e, wchodźcie na Patronite'a, bo zawsze nam to pomaga i uprzyjemnia dzień.
Także pożegnajcie się z badaczami, przywitajcie się z bohaterami.
Do usłyszenia.
Na razie.